Międzytorze to ogromny potencjał nie tylko na zabudowę mieszkaniową, jednorodzinną, wielorodzinną czy też usługową, ale także kompleks, który pozwoli na to, że miasto rozbudowuje się w formie nowoczesnej architektury właśnie na Międzytorzu. Jest to bardzo atrakcyjny teren. Mamy nowoczesną szkołę, mamy nowoczesne przedszkole, projektujemy modernizację ulicy Henrykowskiej, no i cudowny, cudowny akwen wodny, który zostanie zagospodarowany w najbliższym czasie.
Znajdujemy się na miejscu, gdzie powstanie nowe osiedle Międzytorze. Jest to bardzo ważne miejsce dla rozwoju naszego miasta i dla wszystkich naszych mieszkańców.